Halo, halo, dzień dobry, witajcie bardzo serdecznie ponownie na moim kanale, ja jestem Rosso i witajcie w takim małym, krótkim, szybkim odcinku informacyjnym. Tu mam kamerę, jeżeli będzie zły fokus albo będzie opóźnienie, to wybaczcie, pracuję jeszcze nad tym i jeżeli będę się patrzył gdzieś w inne miejsce zamiast tutaj, to też wybaczcie. Tak, kilka informacji mam dla was, słuchajcie. Pierwsza jest taka, iż przeszedłem z Twitcha na YouTube'a z streamami. W ogóle wróciłem na YouTube'a od jakiegoś czasu, wrzucam wam filmiki, nieregularnie co prawda, ale wrzucam tego tancerza, który jest aktualnie bardzo problematyczny, bo nie jestem w stanie za bardzo expić i strasznie mnie irytują boty w sumie, których jest masa i to naprawdę ogrom tego tam jest teraz. Przynajmniej w tym momencie i w tym przedziale, na którym jestem, jestem na 76 poziomie, nie jestem w stanie ani do góry, ani na dół pójść. Expię w każdej możliwej chwili na apce jedynie, bo nie potrafię, ani zeterki nie potrafię zrobić, ani nie potrafię zrobić w sumie questów żadnych, nie mogę poekspić, bo tego wszędzie jest masa i to są jeszcze boty z dużo wyższym levelem niż te, na które jest ekspowisko, więc nawet nie jestem w stanie za bardzo ich poubijać. Ale na to mniejsza o to, w sumie z Margonem na ten moment odcinki z tancerza będą się pojawiać w momencie, kiedy będę je miał nagrane. Nie będę się trzymał żadnego harmonogramu w związku z tym, gdyż zauważyłem, że jak się czegoś trzymam, jakiegoś harmonogramu, to koniec końców nie kończę tego, nie? Albo zapominam o tym, albo nie mam czasu na coś i to potem nie wskoczy i to takie, wiadomo jak to jest, nie? Także no, z tancerza zostały jeszcze dosłownie 3 odcinki, które mam nadzieję skończę. Chociaż aktualnie potrzebuję troszkę przerwy, bo jestem straszliwie zirytowany. Straszliwie zirytowany w związku z tymi botami, dlatego też zostawimy to sobie na następny raz. I a propos właśnie tego, jak mówiłem, wróciłem do streamingu. Streamowałem w zeszłym roku na Twitchu od września do końca roku.
Cześć na tym live. A, wyłączyłeś kamerę.
Zabrałem ją.
A mogłeś go ją zostawić włączoną. Jaki?
Jezus!
W lutym stwierdziłem, że zrobię sobie przerwę, chciałem wrócić potem, ale wróciłem tak naprawdę tylko na YouTube'a z filmami, tam tancerza wam zacząłem wrzucać chyba czy coś.
<laughs>
I teraz wróciłem do streamów. Streamy również będą nieregularnie, będę wam dawał znać albo na początku tygodnia, albo jakoś na bieżąco, kiedy streamami lecimy. Polecam sobie dlatego wejść na Discorda, bo na Discordzie będę dawał info tuż w momencie, kiedy, znaczy w momencie, kiedy odpalę stream, wejdzie info, że jesteśmy live. Dlatego możecie sobie wejść, tam dużo informacji udostępniam, prowadzimy tam giveawaye i tak dalej. Tam możecie też szukać pomocy u naszych doświadczonych graczy Margonem, więc jeśli ktoś zaczyna grać, to śmiało tam znajdziecie sporo pomocy. Jeżeli ktoś wam nie będzie odpisywał przez dłuższy czas, to po prostu poczekajcie, bo tam mało osób, znaczy dużo osób po prostu no jakby nie udziela się, <laughs> więc tak, ale co chciałem powiedzieć.
Streamy będę odpalał też nieregularnie. Zobaczymy, co tam będziemy grać. Jak na razie ostatnio odpaliliśmy sobie Margo.com i pogadaliśmy troszkę. Na następnym streamie zobaczymy, co będziemy robić. Także no, to jest jedna z rzeczy. Druga rzecz jest taka, że w sumie trzecia rzecz, bo jeszcze o Margo mówiłem. Trzecia rzecz jest taka, iż pracuję teraz nad dodatkowymi projektami, ale to może potem. To teraz taka faktyczna trzecia rzecz jest taka, iż uruchomiłem możliwość wspierania mojego kanału. Także jeżeli ktoś chciałby wesprzeć moją działalność, to możecie sobie kliknąć albo na link w opisie, albo na taki przycisk dołącz, czy tam join, nie wiem po jakiemu to będzie, na kanale obok subskrypcji. I tam jest opcja wsparcia kanału w trzech możliwych wariantach cenowych i to działa dosłownie tak samo jak subskrypcja na Twitchu. Subskrybując, powiedzmy, dołączając, dostając członkostwo, nie wiem jak to nazwać, powiedzmy, uznajmy to subskrybując, dostaniecie dostęp do tam emotek, które stworzyłem wcześniej na Twitcha, które są związane z czymś, co działo się u mnie, na przykład Sima. O tym będzie film, albo jeżeli ktoś jest ciekawy, no to kiedyś opowiem o tym, o generalnie ciekawe, zaciekawiony, whatever. Opowiem o tym, o Sima i o Lado Bajo i o co z tym chodzi, bo to było całkiem, całkiem ciekawe. Jest rozwódka i to też jest też dosyć dużo, dosyć ciekawa historia na ten temat. No i oczywiście jest taki wilczek, taki tam, który wyje sobie na tle tego księżyca, bo to tę emotkę zrobiłem w momencie, kiedy mogłem dostać pierwszą emotkę na Twitchu i nie wiedziałem, co zrobić, dlatego zrobiłem to jako tier trzeci. Na początku to był tier pierwszy, potem jako tier trzeci, czyli taki już lepsiejsza emotka, że tak powiem w cudzysłowie. Oczywiście wiem, że się nie mówi lepsiejsza. Dodatkowo odznaki lojalnościowe, czyli im dłużej jesteście, prowadzicie tam, wspieracie kanał, tym lepszą odznakę dostaniecie, zupgrade'owaną, tam jest brązowa, złota, żółta, zielona, no bo nie ma zielonych, żółtych też nie ma, no ale są różne. Ogólnie, więc jeszcze dostęp do roli, do kanałów jakichś różnych na Discordzie, dodatkowa rola, jakieś giveawaye specjalnie dla wspierających, czy oczywiście, co tam jeszcze było, coś tam jeszcze, jakieś filmy będę również wrzucał specjalnie dla członków, dla wspierających oraz dostęp do mojego serwera SMP na Minecrafcie, w Minecrafcie. Odpalimy go w momencie, odmieliśmy już go odpalonego, ale odpalimy go raz jeszcze w momencie, kiedy wyruszy tak oficjalnie 1.17 i będzie można sobie zagrać. Oczywiście dostęp do serwera nie oznacza, że jeżeli coś tam naszkrobiecie, czyli coś zepsujecie albo będziecie niegrzeczni, to że nie dostaniecie bana, nie? Także trzeba uważać. To nie jest immunitet, to jest dostęp tylko, więc tak. Oczywiście te wszystkie perki, bo tak to YouTube nazywa, będę aktualizował i będę dostosowywał do was, więc jeżeli jesteście zaciekawieni i chcecie wesprzeć kanał, to śmiało możecie sobie tam wejść i zobaczyć, jak to wygląda. Kolejna rzecz.
Pracuję nad kilkoma projektami dodatkowymi, teraz tam z boczku gdzieś, bo chciałbym tak na poważnie, jakby, nie wiem jak to powiedzieć, złapać się tego, co teraz robię, czyli YouTube'ów i tak dalej. Dlatego widzicie już teraz taki dosyć ładny, jestem dumny z tego layoutu. Layout sobie opracowałem, ruszyłem z, już jeden projekt jest gotowy, już z nim ruszyłem. Jest to, zobaczymy jak to będzie wyglądać, ale jest to profil na Instagramie, na którym udostępniam i będę udostępniał wszelkiego rodzaju nowinki technologiczne, jakieś tam fakty związane z grami, z technologią, listy top rzeczy, tak jak na przykład pierwszy post, który wrzuciłem, to była lista top 5 mikrofonów USB dla budżetowych USB mikrofonów dla, nie wiem, nowych streamerów, youtuberów, do rozmowy, do grania i tak dalej, więc coś tego typu będę wrzucał jakieś tam, nie wiem, fakty na temat jakichś gier, czy coś pokroju, nie wiem, a czy wiesz, że, nie? Zobaczymy jak to będzie, zobaczymy jak to będzie wyglądać. Na razie pierwszy post wrzuciłem, będę starał się wrzucać je codziennie albo co 2 dni, zobaczymy jak się z tym wyrobię i jak będę z pomysłami stał. Na razie ten jeden post, jeszcze nic tam nie robiłem dosłownie na tym kanale, tylko zaprojektowałem logo i zrobiłem ten pierwszy post i potem będziemy szli dalej od tego tygodnia, bo zobaczycie to najprawdopodobniej w niedzielę, bo to nagram, znaczy wrzucę to od razu jak to nagram i od poniedziałku ruszamy z kopyta ze wszystkim powoli. Dodatkowo pracuję też nad kilkoma projektami, filmami na ten kanał, na ten dosłownie, ten, na którym teraz jesteście i widzicie mnie. Nie będą to filmy z gier, będą to raczej filmy pokroju vlogów, może w ten sposób, dlatego przyzwyczaiłem się troszkę teraz do kamery na troszkę wyższym, większym, szerszym formacie, o ile można tak to nazwać, bo zawsze byłem w małym okienku, dlatego teraz jestem tak bardziej oficjalnie i będzie to coś w rodzaju vlogów, bo chciałbym też pójść w ten content. Oczywiście gry będą się pojawiać jednak też w troszkę innym czym? Formacie. Jak widzieliście, nawet już zmieniłem format dla Margonem, więc idę w troszkę bardziej taki montażowy tryb nagrywania i no chciałbym troszkę bardziej się do tego przyłożyć. I jeszcze dodatkowo pracuję nad kolejnym serwerem z Minecrafta. Jest to serwer MMORPG, czyli taka typowa, klasyczna rozgrywka MMORPG, którą możecie zobaczyć w WoWie, czy chociażby w starych grach typu Runes of Magic i tak dalej, czy chociażby w Margonem. To jest jeszcze work in progress, to jest jeszcze wczesna, bardzo wczesna alfa, tam jeszcze jest dużo rzeczy do zrobienia i strasznie długo mi to zajmuje, bo tak naprawdę sam nad tym pracuję wszystkim, więc jest ciężko dosyć, ale ogólnie Taki projekt powstaje i zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Jeszcze dodatkowo mam kolejny kanał na YouTubie założony i tam też pracuję nad kilkoma kolejnymi projektami. Mam dwa jeszcze dodatkowe materiały w głowie na ten drugi kanał. Nad jednym już pracuję, już go prawie skończyłem. Cały czas go zmieniam, bo cały czas staram się jakby zrobić to tak najlepiej jak mogę i jeszcze dodatkowy materiał też. Ale to jeszcze nie zacząłem nad nim pracować, ale mam też w głowie, także jest dużo roboty, mam dużo planów i zobaczymy, jak to będzie wyglądać, także fajnie by było, gdybyście przy tym byli i to chyba tyle na dzisiaj. Swoją drogą od jutra również zaczynam serię giveawayów, więc możecie wbić sobie na Discorda, tak jak mówiłem. Polega to na tym, że ja odpalam giveaway, wy klikacie emotkę i na następny dzień są wyniki, nie? I na tym to polega i będę miał 5 gier do rozdania codziennie, będziemy jedną grę rozdawać w różnych kwotach, to w zależności od tego, jakie tam gry będę miał, to od takich za $5 do takich za $40 rozdaję, więc możecie wbić, zobaczyć. Także dzięki wszystkim bardzo serdecznie za uwagę. To by było na tyle, także szerokości i do usłyszenia.